Dzień dobry, witam Was na kolejnych zajęciach w ramach ekowakacji, które biblioteka przygotowała dla Was. Dzisiaj będziemy robić ocean w butelce. Ja przygotowałam już dużą butelkę po Coca-Coli i nalałam do niej wody. Wody powinno być tak mniej więcej pół butelki. Teraz do tej butelki będziemy wlewać atrament, a na koniec olej. Oczywiście jeszcze też będziemy mogli przygotować, możemy sobie przygotować jakieś muszelki, drobiazgi, coś co powrzucacie. Zaraz będziecie to widzieć, będę to robić po kolei. Ok, zaczynamy. Ja nabrałam atramentu do strzykawki, ponieważ miał za duży otworek. Wlewam trochę, no, może trochę nawet za dużo, ale no, niech będzie. I teraz wsypię trochę tutaj muszelek, piasku. Spróbujemy to zrobić tak, żeby to było ładnie. O, tu już za duża muszelka, nie zmieści się. Ale postaram się zmieścić jakieś mniejsze. Muszę to tak robić, ponieważ niestety nie mam żadnego innego tutaj sprzętu, którym bym sobie mogła poradzić. A jakiś kamyczek się trafił. Trochę piasku z Nadbałtyku Wam przywiozłam, żeby to pokazać. Parę płatków róż. O, też wrzucimy. Jeszcze troszeczkę. Zawsze więcej piasku byłoby fajniej, ale nie wiem, czy mi się uda go cały tu wsypać. Większe muszelki powyjmuję. O, może tak. O, to chyba będzie dobry pomysł. Za dużo atramentu wlałam niestety, ale... A, i przygotowałam dla Was jeszcze takie dwie meduzy. Takie meduzy robimy z torebki foliowej. Wycinamy kółeczko, po czym do niej wlewa się troszeczkę wody, okręca nitką. Ja miałam gumkę. Okręciłam to gumką i teraz zobaczymy, jak one będą wyglądać po prostu w tej butelce. Za dużo wlałam tego atramentu, no ale trudno, musimy to jakoś przeżyć. Wrzucimy sobie dwie meduzy. I teraz dopełnimy wszystko olejem. Muszę go otworzyć. I teraz do pełna wlewamy oleju.
Teraz zakręcimy. Zobaczcie, co się stanie. Musimy trochę pomieszać. No, za dużo nam się wlało atramentu, znaczy ja wlałam za dużo atramentu, dlatego jest bardzo ciemno, ale wyobraźmy sobie, że to są głębiny i w głębinach w oceanie woda jest o wiele ciemniejsza. Patrzcie, ile tu się unosi różnych rzeczy na powierzchni tego oceanu, bo to, co jest jasne, to jest powierzchnia. I nie wiem, czy to widać na filmiku, ale też na powierzchni unoszą się te meduzy, które zrobiłam z worków foliowych. Teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że na przykład zwierzęta morskie lub ptaki, fruwając nad takim oceanem, albo zwierzęta pływając w nich, znajdują takie meduzy i wydaje im się, że to jest pokarm i zjadają, a to jest plastik. Dlatego nie wyrzucamy woreczków foliowych byle gdzie, żeby nie odfrunęły na przykład do oceanu i nie spowodowały nieszczęścia. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Sami zróbcie też takie oceany, bo to możecie namalować na przykład jakieś piękne rysunki. Co Wy na to? Zapraszam, jak będziecie mieli jakieś fajne swoje prace, to wtedy wyślijcie nam w komentarzach pod tym filmikiem. Dziękuję.